I na co należy zwrócić uwagę podczas analizy samodzielnej umowy deweloperskiej? No przede wszystkim musimy sprawdzić rachunek powierniczy. Musimy sprawdzić harmonogram transz. To jest niesamowicie istotne, dlatego że transze płatności dla dewelopera powinny być powiązane z etapami w budowie. Im więcej etapów w budowie, tym więcej transz i tym lepiej dla nas. Kolejnym niezwykle istotnym elementem, który powinniśmy przeanalizować podczas analizy umowy deweloperskiej, jest standard wykończenia wnętrza. Ważne jest to, żeby był on precyzyjny. I co to w ogóle jest? No to jest ten dokument, który nam mówi, jak będzie wyglądał produkt finalny, czyli mieszkanie. Po oczywiście ukończeniu budowy. Czyli jakiej klasy będą tynki, jakie będą parapety. No i często okazuje się, że te standardy są dość ogólne, czyli na przykład jest informacja, że będą tynki, że będą parapety. Czasami ich w ogóle nie ma, ale często są. Może na przykład będą parapety, że będą grzejniki. No i super, tylko grzejnik grzejnikowi nierówny, parapet parapetowi nierówny, tak samo mamy różne klasy tynków. I warto, żeby to wszystko było tam precyzyjnie określone. No i ostatnim punktem, na który warto zwrócić uwagę podczas analizy umowy deweloperskiej, no to jest kwestia kar umownych. Kary umowne należą się zarówno stronie sprzedającej, jak i stronie kupującej. No i naszym celem będzie dowiedzenie się, czy na pewno umowa w równym stopniu chroni zarówno dewelopera, jak i nabywcę lokalu.